Opla.
Tutaj ksiądz otrzymał od papieża. To papież przyjechał do księdza?
<laughs> No z prowincja mi to ofiarował.
Pięknie.
Z okazji 60-lecia.
To gratuluję.
Ksiądz Matuszewski, urodziłem się w 1927 roku w Kurzej Górze Nowej, powiat Kościan, województwo poznańskie. Moi rodzice mieli imiona Ludwik i Franciszka, a różnica między moim ojcem i matką była chyba z 19 lat. Także ojciec przechodził już pierwszą wojnę światową. Rodzeństwa było nas razem sześcioro, ale mama pod koniec życia mi powiedziała, żeby nas było więcej, tylko nie donosiła, bo po prostu przy ciężkiej, na gospodarstwie to są różne roboty, nie dlatego, żeby chciała stracić. Pochodziła z rodziny Buksalewiczów, z miejscowości Murka, powiat Śrem. Tam to jest województwo poznańskie. I z tej rodziny matka była ostatnim dzieckiem, 11. Nie byłoby mamy, nie byłoby księdza Stasia. <laughs> A to była Wielkopolska, to zabór niemiecki to tego. To mama umiała po niemiecku, bo inaczej by się nie rozmówiła z tymi żołnierzami niemieckimi, którzy lubili sobie spacerkiem powędrować do tego, na wieś i pogadać sobie, no chociaż ze dwa jajka kupić <laughs> przy okazji. Niemieccy żołnierze w czasie wojny. <laughs> A mama wiedziała, jak z nimi rozmawiać, tak. <laughs> No bo umiała podobnie. Mama mówiła, to nie pierwszy raz mi to mówiła, zresztą w ogóle w domu mówiła. Nie wolno im było w czasie zaborów, jak byli jeszcze za pierwszej wojny sam światowej, przed pierwszą wojną czy w czasie zaborów, dzieciom nie było wolno rozmawiać po polsku, bo nauczyciel był trzcinką, albo <laughs> no, karał. I jakżeż mogli się tego? To mój tata mniej rozumiał nieźle po niemiecku, ale mój wujek to jest brat mojej mamy, bodajże, tak? Bo tam była rodzina, 11 było i <laughs> chyba nie pamiętam, ile ich tam razem było, ale było sporo tych chłopaków, było i dziewuch. No to z takiej rodziny pochodziła. To jakże mogła inaczej myśleć, no. To nie tak od razu, tylko po prostu brałem książkę pod pachę i za krówkami. Do południa na pole, tam był taki smug i tam trzeba było pilnować tego, żeby tego. A po południu na łąkę. To jak, no to trzeba było pilnować, żeby w potroch nie wyszły bydło, bo nie byłoby siana na zimę, prawda? Takie to były czasy. A książek było niemało, bo jak miał brat, to ja miałem też książkę. Gramatykę z greckiego też miałem. <laughs> No bo tego. No to chciałem, to sobie mogłem studiować, ale to nie był przymus jakiś tego. Jak była niemiecki podręcznik, dlaczegoż by nie? I tam się dowiedziałem z kalendarza Królowa Apostołów takie i takie warunki przyjęcia do seminarium duchownego. Aha, to ja już nic nie mówiłem matce, mojej mamie, tylko studiowałem. Starałem się, żeby zrobić najpierw podstawową szkołę, a potem gimnazjum i potem, ponieważ do liceum było powiedziane, że mogę wstąpić do seminarium po pierwszej maturze, to ja nie czekałem, bo ja nawet już byłem powołany do wojska. Miałem, na jesień pójdę do wojska. <laughs> Ale poszedłem, ja mówię, no choinka, to był luty, A przegląd był taki na Adama, <laughs> prawda? Przed wojskowym takim starym wygą, bo ja tam nie służby, nie sądzę, żeby on był jakiś tam bolszewik albo jakiś tam mason, nie. Normalny człowiek był, <laughs> powiedzmy, tam siedział w mundurze za tym, a myśmy tak jeden za drugim i pokazywał mi ten komisarz, że tak powiem, co siedział za biurkiem, pokazywał te litery, a ja nie widziałem nawet tych większych liter, nie? I w pewnej chwili powie, no bo ja mówię, bo tak nie dowidzę. A nas widzicie? <laughs> To was wyślemy do specjalisty, do Poznania. <laughs> Okulisty. No tyle widzę. I zacząłem potem, no już zmięknie. I okazało się, że jest zdatny do służby wojskowej. <laughs> Już potem wiedzieli, że nie ma co żartować, tylko tego. No i ale ponieważ było takie postanowienie, że, znaczy powiedziane, że aha, ksiądz prefekt mi mówił w gimnazjum, że nie jedź, jak się zgłosiłem po świadectwo moralności do niego i do proboszcza też. Dlaczego? Mówię, że jedno i drugie przecież tego. Bo życiorys też potrzebny był i tam jeszcze inne dzieje, co było tylko potrzebne, świadectwo zdrowia i tym podobne. Jak już postanowiłem wstąpić do seminarium, że będę kapłanem, ale ponieważ wiedziałem, no diecezjalni to mi tak nie odpowiadało, a niech będą. I dowiedziałem się o tym, o Pallotynach, ponieważ sąsiedzi mieli również te palotyńskie, no i wydawali katolickie pisma. I stamtąd się dowiedziałem, że kalendarza Królowej Apostołów, o, kalendarz Królowej Apostołów, o.
I pierwszym
Przed wstąpieniem do seminarium żadnego palotyna nie widziałem. Aha, przepraszam. Był ksiądz Zbłowski z naszego tego. I ponieważ czytałem o podróż misyjną do Afryki, to ksiądz Majewski to. Potem w seminarium też tę książkę, ale ja już nie czytałem, bo już znałem tę książkę. I tam ksiądz Majewski opisał 4 lata wśród Murzynów. Ja tej książki nie miałem, ale wiedziałem, że tam pracował. No to teraz wszystko robiłem, żeby dostać się do seminarium. Ale po latach, jak byliśmy z mamą na polu, obrywaliśmy liście do świń, tam te cukrowe, nie? Liście, bo przecież świnie też potrzebują witamin taki, nie? Jak mama widziała, pociąg leciał w tę stronę na Poznań, na wschód, prawda? A ja, ponieważ na wschód, to znaczy, to ja pierwsze co na wschód, to ja najbliżej było do Poznania, to 50 kilometrów.
A jak się dowiedziała potem, że ja do seminarium duchownego, do Ołtarzewa, do Ożarowa, to tak tylko popatrzyła. O chłopcze, o chłopcze, o chłopcze. A ile to będzie lat? 7 lat. O chłopcze, to ja już nie doczekam. Dopiero po latach <clears throat> mama mi powiedziała, <clears throat> dlaczego była taka <clears throat> przejęta, jak widziała <clears throat> pociąg, który leciał na Poznań w kierunku wschodnim, prawda? To jest na Poznań. To z pola było widać pociąg, jak leciał, nie? Ja bym go zdzieliła tą motyką tego maszynistę, że mi wywiózł chłopaka z Warszawy. Ale ja mamie powiedziałam dopiero wtedy, jak już miałem świadectwo maturalne w kieszeni. <laughs> Bo inaczej to ona by się zamartwiła. I potem mi opowiedziała, dlaczego tak przeżyła to. A bo wiesz, Stasiu, ci komuniści tam wtedy jak byli, te gazety i tak dalej, to radio, to przecież oni mordowali księży i tak dalej, wywozili. I to bała się tego, żeby mojego syna, żeby mnie też nie zamordowali. No bo jak się komu udało, <laughs> jeden przeżył, drugi nie. <laughs> Także to nie jest takie proste. No, to było. No a ponieważ brałem ten kalendarz, ponieważ tamta była, jak wspomniałem, sąsiadka, to była, myśmy mówili ciocia, ale jej dzieci, mojej cioci, mówili ciocia i wujek. Takie były bliskie kontakty, nie? Chociaż pokrewieństwo to było jakieś tam dalsze, prawda? Aleśmy byli po sąsiedzku, byli tego. No to w ten sposób tego. No jak najbliżsi sąsiedzi to byli dla nas i taki, no oni tam byli bardzo z Kościołem związani, a nawet na klarnecie jeden czy drugi tam umiał też. No kultura była taka chrześcijańska. No i przewodnik katolicki, tam inne jeszcze pisma, Rycerz Niepokalanej. Jak po wysiedleniu, oczywiście przed wysiedleniem wynieśli to na strych.
Nie chcieli tego wyrzucić, no bo ze sobą nie mogli wszystkiego zabrać, a byli wysiedleni też, tak jak my. Myśmy byli rok później wysiedleni, a sąsiedzi wcześniej. Ale pisma zostały i z tych pism również z kalendarza apostołów, Rycerz Niepokalanej też tego czytałem. Więc tam były różne wiadomości, co tam się działo też w Rzymie. <laughs>